Ty, Darek, to wideo tak dla ciebie. Wczoraj przychodzi do mnie jeden gnój, ja mu pokazuję obrazki i mu mówię, że super ekspozycją Pologne, nikt we Francji takiej nie miał, a ja nie mam kasy, żeby pojechać. A on zaczyna ryczeć. Jak to nie masz kasy? Ty kłamiesz i tak dalej, i tak dalej. Pokazuję mu mój univers lunaire, a wernisaż z moim bratem. Gdzie ten wernisaż? To najważniejsze. I mu mówię, żadnego nigdy nie widziałem takiego wernisażu we Francji. A on, ty tyż, ty maguj, talakes, ty masz szmal i mordę ryczy. Ja mu wreszcie pokazuję, patrz. Ja mu pokazuję, Pławna 9. A ten, jak to zobaczył, stał się czerwony. I po prostu ta ich zazdrość się skoncentrowała do stopnia choroby. Czyli tam trzeba było zrobić
Dawno, dawno temu, za wielkimi sklepami, kościołami, urzędami, nadajnikami i innymi globalnymi osiągnięciami miejscowości Pławna u podnóża Gór Izerskich rankowe stwory wielkości człowieka schroniły się w zamku Legii.
choroby doszło. Zaczął mordę drzeć. Jak ty możesz mówić, że nie masz kasy? Wystarczy zobaczyć le truc. I gdzie jest problem? Ten mer miasta Ferez, szmata hiszpańska,
Nieco później również tutaj osiadła na mieliźnie.
zaczął mnie normalne prześladowania Hiszpanów, kurde.
Uczeni zachodzą w głowę, jak możliwe jest zachowanie arki w tak doskonałym stanie.
Tak się zachwycili moimi obrazami,
Co się tu dzieje? I przyczep sobie tej miejscowości stwory.
tylko daj im kurde za darmo, bo każdy polityk chce mieć wszystko za darmo.
Osiedleńcy, Podziemni, Jerozolimscy, żywca przeniesieni z lat 40.
I
XX zadowoleni.
parę dni temu, bo mi się wszystko popierdoliło w głowie.
A tu vois? Reszta twojego afiszu. Popatrz no. Bon, chuj z tym. Tu vois? Pierwszy raz mi wybił szybę pederasta. Najpierw mi zaczął przewalać śmieci, rzucać na kwiaty, jakieś syfy, majtki, a tu mon chat z czterech został mi się jeden. Bobby, Bobby, Bobby. A tą twoją książkę tu taka dupiasta, czarna mieszka. Chcę ją przekupić, że poszła ze mną i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mam ten pederasta ci szczy na łeb. Szczy na łeb. Tylko dlatego, że tej bandzie się we łbach przewróciło i myślą od mera miasta, tej szmaty hiszpańskiej, że ja jestem milioner, je suis un millionnaire. We Francji, żeby być milionerem, to trzeba mieć dupę otwartą, bo ten zaczął mnie podrywać pederasta tylko dlatego, że jest artyst. A we Francji tylko pederaści robią sztukę. I co dalej? Dalej jest to. Patrz, ja tu mam jeszcze obrazy. To z Nagoya kasy, w mieście kasy. To tak samo. To Europa psów, tej szmaty niemieckiej, która sprzedała wszystko, to też Europa. Ja mam tęcza pedalska, która podnosi pierre filozofale. Ten gnój, hiszpańska szmata, ta Gauche, Tuska, ci wszyscy tam, lewica faszystowska, której się marzy W imieniu waler tegoż wartości lewicowych mieć za darmo życie i może nawet kiedyś Ferrari. A ten drugi, Jean-Pierre, ten wysyła mi, ja robiłem tą galerię, byłeś tam raz, i też była taka mała, a tym gnojom za pierwszy atak zazdrości. I summa summarum, koncept hiszpański złodziej Guiferez doszedł do władzy, to mi szybko policja podjechała pod butik, pobiła i zrobiła mi sprawę sądową. Jak wam wszystkim się wydaje, jaka to jest sprawiedliwość na zachodzie, we Francji, to przyjedźcie do mnie z kamerami. Mój ref jest jeden. Zdemaskować tą zdemoralizowaną Europę, która dla mnie była paradizjak, a finalement zrobiła się diabłem ludzkości. Wymysły, ta wojna na Ukrainie ma dwóch diabłów. Putin i Merkel. Okej, zrozumiało? Jak nie wierzysz mi, to weź się w dupę pocałuj. Jak ci się ciągle wydaje, jaka Europa jest piękna i tak dalej, i tak dalej. Europa nie ma nic wspólnego, jak była 45 lat temu. To już ostatnie złodzieje, kłamcy doszli do władzy. Jak największa szmata Giferez. Jak masz tam jakiś webmajsterów w towarzystwie przed przypadek, to Ville d'Auxerre. Pierwszy Guy Ferez, drugi GPS, mais lui il est déjà vieux et à la retraite. Ty zrobiłeś książki, miałeś Zdjęcia w gazetach kolorowych, a ja we Francji z zazdrości i nienawiści wydrukowałem sobie dwie kartki. Tak, zrozumiałeś coś?